Cześć, tutaj kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj ze mną, jak zwykle,
Dawid.
i ja, Michał. To, nie, ja się Michał nazywam.
Michał.
To tak. To drugi odcinek. Dzisiaj będziemy dokończać nasz dom. Nic do tej pory nie robiliśmy, tylko czekaliśmy, aż będziemy nagrywać odcinek. To nawet spoko. To zaczynamy. Musimy jeszcze dokończyć wszystko.
Rób dalej ją też. I drzewo um, zbierać. Um, Michał, możesz mi łopatę zrobić?
Co?
Łopatę.
Jaki
Nie wiesz, co to jest łopata.
Nie.
Schaufel.
Ha?
Nie wiesz, co to jest?
Nie.
No, ty... Łopata.
No a jaka łopata ma być?
No mano. Um, z tego.
A drewno.
Nie z drewna. Um, z kamienia.
Nie, dałeś już do tego? Dałeś do y, pieca drewno? Y, kamień do drewna dałeś? To tak czy nie? Jak nie, to jesteś na dupie.
Nie przeklinać.
To nie czekaj. To tak jest normalne. Każdy ma tak.
Michał, idź weźmiesz.
Co?
Zróbcie crafting i ty.
Co? Ja ścinam drzewo. Ja idę za chwilę do domu i idę y, ten kamień robić. Fajnie, fajnie, bo siekiera mi się skończyła.
Michał, ty jeszcze nic zrobi nie zrobiłeś tu.
Hmm.
Ja jeszcze nie mam tyle domu dokończonego.
Michał, patrz, tak to wygląda. Michał.
Tak.
Pa.
Mhm. Fajnie.
To idź zbierać na razie drewno.
Nie mam.
A to jest piasek.
Piasek też mam. Czy mam piasek?
Okno.
A no. Mhm, mhm. Czemu? Crafting? Mm.
Crafting jest zawsze tutaj na dole.
Mhm. Co chciałem zrobić? Kurde, nie wiem, co zrobić. Nie.
Właśnie ja też tak zawsze też mam.
No.
Moja mama często ma takie. Ile nagrywam? Prawie cztery minuty. Ja siedzę i kopię tego. Ale to pewna sprawa, jak, jak jest odcinek, to ja zawsze muszę to zrobić, oprócz budowania domu. Zawsze na koniec tylko buduję domek. To jest odcinek. Albo. Zbieranie drewna to iść tutaj do, y, do naszej jaskini.
Czemu?
Bo tutaj mamy jeszcze trochę drewna. Wszystko prawie tutaj jest, mamy przygotowane. A to tutaj będzie oświetlone, czy jak?
Jak chcesz.
Nie mam przy sobie łopaty.
Mam już zrobioną.
To dlaczego nie, nie działa z łopatą?
Nie wiem.
To być dirtem.
A nie. Ups. Lub? Pomożesz mi? Idź tam! Do środka.
Idę tutaj y, dokończyć dom. Ścianę.
No.
Ten brak od, od, od Edwarda, od Edwarda
Co godo?
No Mirel.
Nie zbił mnie, ani.
Czy ci bolało, kiedy ci
Nie zbił mnie! Kurde!
To kto ci powiedział?
Co on godo?
A masz te deski?
Mówię ci, że...
Dobra, zamknij się, Kacper. Bo my nagrywamy i nikt na pewno nie chce słyszeć, co my robimy po szkole.
Pomóż mi.
No masz deski.
Potrzebuję.
Ale na, ja potrzebuję na e, mury.
Zbierać.
To szybciej robię moją drogę.
No, ale ja muszę też na ten. Na wodę.
A to e, z białego się to zrobi drewna.
Jak ten.
No co ci budyń zrobić z takiego samego na podłogę, y, takiego samego?
Bo z kamienia.
Już mam y, z dwa staki.
Kamień?
No? Klocki. Ja przecież mam już dwa staki. No staki sześćdziesiąt dwa. Nie wiedziałeś o tym?
To daj mi to. Tylko um, ten będzie tak. Um, więcej nie masz.
No.
To daj.
To mi daj deski.
Ile masz?
Osiem ostatnie.
To chodź na to.
Na głowę uważaj.
Stanąłem. Na dole.
Tak mało? A sześćdziesiąt jeden. A jak ja mam teraz wyjść do góry, nie?
Jak mam wyjść na górę? Katastrofa z tobą.
czterdzieści sekund. Kurde.
To.
Ja.
Kurde, musimy do końca. Ty ob to szybko, ja oby też szybko to.
Bo chcę w tym odcinku to zrobić.
No.
A to powiem, widzę, że my to zrobimy. A no, bo będziemy teraz trzy odcinki robić dom.
Nie idzie więcej robić dłużej.
No, pół godziny.
Pół godziny działa. Kurde, ja potrzebuję...
Z pół godziny zrobimy ten dom. Daj mi deski.
Ile potrzebujesz?
No, daj mi te, tego y, czterdzieści, ile tego masz?
Chodź tu.
Bo jeszcze ma troszeczkę do robienia. No, starczy mi to. A, a jaki y, dach?
No na górę.
Ale nie, sufit.
Jak robimy ten wielki dach. Że będzie jeszcze jeden tam pokój.
To ja wiem, ale no...
Potrzebuję jeszcze um, ten.
Y, stak na styk, tylko dwa mi zostały.
Co?
Kurde, ile jeszcze tego ci zostało?
Dwa, zero. Ile masz? Kurde.
Tam się do jaskini boję się tam iść, <laughs> bo tam nic nie ma prawie.
Jak wyłączone są ten.
No zobaczyć, jak będziesz mieć strach tam iść.
No i co teraz? Ale mam strach. dwadzieścia jeden tu są. Nie ma strach.
To idź przepalić te drewno. Jakiś kamień do piecyka.
Jak już mam kamienie zrobione.
To idę e, jakieś jedzenie zabrać ze sobą.
Bierz wszystko już.
Po prostu ja jedną dużą, jedną małą skrzynkę
Kurde. Eee, czekaj, co sobie walić? Za dużo tego rozsypałem.
To idź ten. Zanim skrzynkę zrobić tam.
Na razie ja to wszystko porozrzucam.
I skrzynki tylko tam proszę zrobić. Kurde, mi dwa brakło. Zaraz muszę iść. Co robisz? Co robisz?
No to ja do tych skrzynek robię.
Nie wszystko do wszystkiego.
E, wiem. Jakby co to... Y.
No za chwilę będziemy się to segregować. Ile minut? dwanaście.
Trzy minuty. Idź po te rzeczy, ja szybko robię.
Wiesz jak najlepiej? Się zabijać. <laughs> Dobra, to jest było żart jest. No najlepiej, najszybciej, no. Się zabija.
Kaj, co jest teraz?
Ja wszystko do jednej walnąłem.
Idź po te rzeczy, ja już robię ten. Kurde.
Kurde.
Co?
Nie wmieściło mi się.
Wszystko e, do tego.
Mam dwie skrzynki. No kurde, nie mogę sprintować. Idź po kolejne y, tam rzeczy. Włączyło ci się, czy jak? To ci przeszłem, okej. Włączyło ci się? Nie. Zrobić znowu, czy jak?
To wszystko do, na dół. Ja będę robić na górę. Ile minut? czternaście minut. Pół godziny możemy robić filmik?
Nie, tylko... Y...
Kaj, ty co robisz? Wszystko na dół.
Ups.
Nie do tej.
No co ja?
Wszystko tu, pa.
Ja jak jak najszybciej, bo tam jest... Y...
Na dół, pa.
Bo tam jest, jest tak y, drewna. Nie skąd. Ty możesz się segregować, ale mi się nie chce.
To będę robić to. Ile minut? Kurde, musimy kończyć.
No. To nara, do widzenia.
Nara, za dwa minuty robimy trzeci odcinek i będziemy domowić dalej.
Pa.
Pa.
Akurat piętnaście.